W poprzedniej części pięknie wyczyściliśmy łańcuch. Czas na zębatki. I znowu przy użyciu szmatki czyścimy wszystkie zębatki i wszystkie elementy napędu. Możemy się wspomóc zwykłą szczoteczką do paznokci, jeżeli nie mamy takiej specjalistycznej szczotki do czyszczenia napędu. Oczywiście wskazane byłoby ściągnąć całkowicie kasetę i skontrolować stan bębenka, jednak nie jest to konieczne za każdym razem. Aby idealnie wyczyścić kasetę, możemy się wspomóc odtłuszczaczem do tarcz hamulcowych. Uważajcie jednak, aby nie pochlapać tłuszczem z kasety samej tarczy. Najlepiej ją zabezpieczyć kartonem, tak jak my to zrobiliśmy. Pozostało nam wyczyścić przerzutkę przednią oraz przednie zębatki, tak zwane blaty. Możemy do tego ściągnąć korbę, jednak nie musimy. W następnym odcinku zobaczycie, jak się ją ściąga. Do pracy polecam rękawiczki nitrylowe, np. firmy Neotools. Świetnie zabezpieczają dłonie i są odporne na rozpuszczalniki.